Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy Manchester United w E A F C dwadzieścia cztery. Przed nami pora na kolejny odcinek, będziemy zaczynać od meczu z Brighton w Premier League. No jeśli chodzi o poprzedni odcinek, no to nie ma co to e, ukrywać, jakby no było okropnie, było bardzo okropnie. Odpadliśmy z, nasz, z naszych tak naprawdę najważniejszych rozgrywek w tym roku, czyli w tym sezonie, czyli Ligi Mistrzów. Odpadliśmy z Ligi Mistrzów. Bardzo dziwny mecz naprawdę z Romą. Grałem tutaj w tym samym odcinku z Chelsea, nie grałem jakoś niesamowicie, no ale wygrałem dwa do jednego z nimi. I w miarę mi się grało dość dobrze. Potem tam właśnie ten mecz z Southampton, nie wiem, dałem pokaż najlepsze akcje, coś takiego, no ale mniejsza o to. Potem właśnie jak w małym odstępie potem zacząłem grać ten mecz z Romą i tam naprawdę, no nie wiem, czegoś takiego dawno nie doświadczyłem. Tak źle mi się tam grało, jak no nie wiem co. Żaden jakby, praktycznie żadna akcja się nie udawała, wszystkie akcje Romy były bardzo groźne, z czego między innymi też samobój naszego zawodnika, no po prostu było okropne to niestety. Najważniejsze rozgrywki już, e, no można powiedzieć, że odjechały nam, no niestety. Więc zostaje nam Premier League, zostają nam inne puchary, ale będąc szczery, no właśnie tak już mówiłem w poprzednim odcinku, no jednak Liga Mistrzów to było to, na czym mi naprawdę zależało, a w tym sezonie wiadomo, że w, w ciemno biorę wygranie Ligi Mistrzów czy innych pucharów, ale jednak to nie jest jednak to, na co właśnie bardziej liczyłem, dlatego no nie wiem, jedyne co mnie szczerze utrzymuje przed tym, żeby robić wszystkie mecze prawie sym-, szybka symulacja, to to, że jesteśmy dalej niepokonani w Premier League, więc dopóki będziemy niepokonani w Premier League, no to to będzie mój główny cel, czyli po prostu być niepokonanym. Pierwszy mecz mam nadzieję z Brighton. Carvajal u nich jest w zespole, to jest dość ciekawy transfer, mówiąc co najmniej, naprawdę taki mało realny, ale, ale jest. Zrobimy tutaj kilka zmian. Jeszcze widzę tutaj, że Varane za Lindelofa. Takim składem wyjdziemy na ten mecz. Pokaż najlepsze akcje, myślę, bo to jest jeden z gorszych zespołów, więc klikniemy sobie pokaż najlepsze akcje na, to, na ten mecz. Jak już mówiłem właśnie w poprzednim odcinku, no nie ukrywam, że chciałbym, żeby ten jak, sezon się jak najszybciej zakończył, żeby znowu zaczynać kolejny sezon i znowu być w Lidze Mistrzów. No taka jest, to taka jest właśnie prawda, że niestety w Lidze Mistrzów się już nas nie będzie, a właśnie no to był, to był cel mój numer jeden w tym sezonie, żeby wygrać, żeby wygrać właśnie Ligę Mistrzów. Balogun strzela, gola nie będzie. Szansa na dośrodkowanie dla Brighton, dziesiąta minuta. Wiedziałem, że ta piłka będzie tutaj do właśnie tego zawodnika, ale już nie zdążyłem nic praktycznie zareagować, bo już była jakby po fakcie. Teraz my możemy odpowiedzieć. Tylko Balogun się dobrze ustaw. A fajnie, Baba Antony też lepiej strzelił, lepiej podał znaczy. Karny, Balogun, pięćdziesiąta trzecia minuta. Potrzebujemy bardzo tej bramki.
Balogun uderza, Balogun, mamy jeden do jednego, pięknie. Rzut rożny, przynajmniej nie przegrać, bo tak już mówiłem, no to jedna rzecz, która mnie jeszcze utrzymuje w tym sezonie, co jest dla mnie bardzo interesujące, oprócz oczywiście trofeum, no to żeby też być niepokonanym w Premier League, bo to jest coś, co możemy zrobić, a jeszcze nie dokonaliśmy tego. Balogun nad poprzeczką. I to niestety jest indywidualny rajd dla Brighton, ale mamy tam Theo jeszcze, więc Theo kontra João Pedro. Ale tutaj uciekł bardzo João Pedro, nawet za bardzo, można tak powiedzieć. Jak ta piłka przeszła tutaj? No dobra. I jeszcze będzie out, też będzie rzut rożny. Koniec tego meczu, jeden do jednego. Strata głupia, niepotrzebna, ale przynajmniej przegraliśmy. Taki biorę, cokolwiek biorę z tego meczu. No jedyny pozytyw, jaki właśnie mogę wziąć z tego meczu, to to, że nie przegraliśmy. City wygrało, Liverpool zremisowali. Muszę właśnie też tak patrzeć, kto jest naszym największym tak naprawdę rywalem. Jest nim City na razie, no dobra, czyli Manchester City. Na nich musimy najbardziej aby uważać, najbardziej na nich patrzeć. Kolejny mecz jest z Fulhamem. No to jest też mecz, który naprawdę myślę, że w taki sposób sam rozwiążemy go tak naprawdę. Bo nie będę go dał na symuluj mecz, ani, na, ani nie będę też na pewno grał. Varane jest znowu zmęczony. Ten Varane naprawdę nie trzyma tej kondycji jakoś. Nie wiem, czy muszę mu dać, żeby się bardziej skupił na kondycji, bo on ma zawsze największy chyba problem, mam wrażenie, naprawdę. Dobra, wyjdziemy tym składem już. No i pokaż najlepsze akcje, klikamy. I zaczynamy mecz z Fulhamem. Poprzedni mecz zremisowaliśmy, tu mam nadzieję, że już nie będzie straty punktów i że damy radę wygrać. Będzie dla nas kontra teraz. Też mamy tutaj podstawowy skład, to też na pewno warto powiedzieć. Antony, jak najszybciej piłka do niego i podaję do Osimhena. I teraz szybko piłka do Osimhena. No i cudownie. Nie najgorsze przyjęcie Osimhena. I Wiktor Osimhen na jeden zero. Przecież ja się przestraszyłem, bo bramkarz się nie ruszył. Często jak się bramkarz nie rusza, to znaczy, że ten strzał jest kompletnie celny, ale ledwo co nawet zmieścił tam to w dolny narożnik. Wiktor Osimhen na jeden do zera. Bardzo ładnie teraz Iwobi będzie atakował, będzie zaczynał kontrę Fulhamu. Dobre przyjęcie piłki, teraz Rashford. Troszeczkę z tyłu, no ale będzie atakował. Marcus Rashford ładnie tutaj znajduje Casemiro. Victor Osimhen, Antoine troszeczkę jakby bardziej musiał tam szybciej jakby troszeczkę się może, może tak powiedzieć, bardziej dynamicznie wchodzić, to może by się to udało. Kolejna szansa dla Fulhamu. Pięknie. Mamy też kontrę tutaj, no nie jest to jakaś najlepsza jakaś szansa kontrę, no ale jak mamy, to spróbujemy, choć teraz właśnie Wiktor traci piłkę.
Jude Bellingham trzydzieści. Dużo tych akcji jak na razie w tej pierwszej połowie. Dość dużo właśnie tej akcji. Antony, czemu tak mocno aż piłka idzie do niego, to nie mam pojęcia. Czemu to nie może być po prostu piłka do niego jakby? Dobra, Rashford, mamy troszeczkę tutaj opcji. Marcus Rashford, wybrałem tą opcję na strzał. I nie była to najlepsza opcja. Fulham kolejna, naprawdę strasznie dużo akcji w tym meczu. Nie udało mi się do niego grałem, bo wolałbym właśnie jak najmniej akcji, już teraz jak prowadzimy. Dobra interwencja, Wikt-, nie Wiktor, tylko Onana. Rzut wolny. Co możemy tutaj zrobić? Możemy, myślę, że podać do Varana między innymi. Możemy to zrobić. Varane, tylko właśnie Varane oczywiście musi podać do kogoś. Antony, miał, miał to być do Anthony'ego, ale może lepiej, że do Bruno poszła piłka. To miał być do Wiktora Osimhena, bo Wiktor może oczywiście uderzyć i no jest duża szansa, że trafi, jak uderzy. Strzał teraz, ale gola nie ma. Bruno uderzał. I rzut rożny dla Fulhamu. Naprawdę strasznie dużo jest akcji, to tak właśnie zauważyłem, strasznie dużo akcji. Jak, jak dam tak właśnie zwykle na taki jeden mecz, to naprawdę jest bardzo dużo tych akcji. Co mi się akurat nie podoba. Jakbym przegrywał, to mi się podobało, ale jak nie przegrywam, to mi się nie podoba. A to już jest kolejna akcja zakończona. I mamy szansę na kontrę. osiemdziesiąta czwarta minuta. Zakładam, że to jest ostatnia akcja. Będę patrzył tutaj na Wiktora, co będzie kombinował. Mam nadzieję, że... Aj, zatrzymał się. Zatrzymał go jeden z obrońców Fulhamu niestety. Dobra, koniec. jeden zero. To było tyle akcji, że to, ten mecz powinien się skończyć większą ilością bramek, ale najważniejszy jest dla mnie fakt ten, że mamy zwycięstwo. Kolejny mecz będzie z Bournemouth, osiemnaście punktów. Też nie ukrywam, że to nie jest aż tak mecz dla mnie bardzo interesujący, dlatego dam... Normalnie bym dał na szybką symulację, gdyby nie to, że mam, że mam zero porażek, dlatego nie chcę w taki sposób potencjalnie przegrać. Varane naprawdę nie, z Varane to jest okropne to. Właśnie widać, że to są tylko z nim takie problemy. To nie jest z wszystkimi, tylko z nim jest problem. Skupienie na, pełne, skup-, nie pełne, ale skupienie na kondycji, tak. Ten plan treningowy skupia się na regeneracji. Myślę, że to się przyda Rafaelowi, naprawdę. Bo ewidentnie on ma jakieś problemy z tą kondycją. Na to mam wrażenie, że właśnie może mu się to przydać. Plan skupiający się na większym stopniu na energię. No tak, no to, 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 to jest co myślę, że dałem.
Znacząco zwiększa, e, nie to, e, zwiększając ich kondycję, ale obniżając koncentrację. Dobra. Będzie mniej skoncentrowany, ale mam nadzieję, że właśnie przynajmniej będzie miał jakąkolwiek kondycję na przyszłe mecze. Na to już nie uratujemy go, no ale na przyszłe mecze. Na ten mecz z Bournemouth to wyjdzie Lindelof. Myślę, że dam też Kubo na, na atak tutaj. No i takim zespołem wyjdziemy na ten mecz. Tak to będzie wyglądało. Ponownie pokaż najlepsze akcje, klikamy. No i pora zaczynać kolejny mecz na dzisiaj, kolejny mecz ligowy. Mamy jak na razie dwa mecze za nami ligowe i jedno zwycięstwo, jeden remis, jeśli dobrze pamiętam, więc mam nadzieję, że będzie kolejne zwycięstwo. Wiktor Osimhen dostanie dobrą piłkę. Wiktor Osimhen znalazł ten, e, można tak powiedzieć, to miejsce takie pod ręką bramkarza chyba właśnie znalazł i mamy jeden zero. Udało się. Tu wiem, że zawsze w tych okazjach trzeba się naprawdę, jakby, no nie wiem, być cierpliwym i wy-, wymierzyć jakby ten moment dobry. Bournemouth będzie kontrolowało teraz. Piękny wślizg, naprawdę piękny wślizg. Szkoda, że nie ma kontry. Bruno Fernandes, szansa na dwa zero. Dawno nie strzelałem w środek. Czy to będzie błąd? Czy to będzie błąd? To nie będzie błąd. Panenka Bruno w końcu się udało, naprawdę. Wiele razy próbowałem Panenkę w tej grze, ale mam wrażenie, że za każdym razem jak próbowałem, to zawsze bramkarz stał na środku. Tym razem się rzucił na bok i tym razem się udało strzelić. Mamy dwa zero, idziemy pewnie po zwycięstwo. Możemy już mieć trzy zero po pierwszej połowie, jeśli trafimy teraz tym dośrodkowaniem i potem potencjałem Wiktor strzeli, bo na Wiktora będzie to celowane. Wiktor Osimhen, gola nie ma. Ale będzie rzut wolny w czterdziestej ósmej minucie. Sofian Amrabat. Możemy do Lindelofa podać. Szkoda, że tutaj zawsze nigdy się zacznie ustawia jakiś taki, nawet gracz ze środka pomocy, nawet gracz ze środka pomocy. Rashford. I to nie jest gol niestety. Bellingham czy nie ufaulowany? Nie, nie było. Myślałem właśnie, że może potencjalnie karny jakiś, coś w tym stylu, ale nie, jednak nie było tam niczego. Adams przy piłce. Theo nie udało mu się tutaj tym ślizgiem. Onana będzie pierwszy, nie będzie pierwszy. Czy tam był spalony? Czy po prostu gra zabrała komputerowi bramkę? E, no gra, można powiedzieć, grze zabrała tutaj bramkę. No nie wiem, nie wiem, co się tam wydarzyło.
Amrabat, cudowny wślizg, tylko że niestety dalej się utrzymują w posiadaniu. Słupek, dobra. No wygraliśmy już na pewno ten mecz. Zależy tylko jeszcze jaką różnicą, bo jeszcze tutaj jakieś akcje są. Przed Amrabat znowu ma szansę. Podajemy do Lindelofa. No nie udało się tutaj celnie potem podać. Jeszcze jedna akcja. Szansa na dośrodkowanie dla nas. osiemdziesiąta minuta. Rashford. Aha, dobra. To miała być dla nas akcja? Jeśli to miała być dla nas akcja, to to coś dziwna akcja dla nas. No dobra, koniec tego meczu. Wygrywamy dwa zero u siebie na Old Trafford, a więc kolejny mecz za nami, kolejne zwycięstwo dopisane i kolejny raz jesteśmy niepokonani. Dalej jesteśmy niepokonani. Teraz chyba mecz w Lidze Mistrzów mamy. Nie wiem naprawdę, czy będę go grał, czy nie. Bo nawet Liga Europy aż tak mnie nie interesuje, będąc kompletnie szczerym. Niby to jest mecz właśnie, no nie wiem, nie wiem naprawdę, czy mnie aż tak interesuje szczerze Liga Europy. Nie wiem naprawdę. Nie wiem naprawdę, czy mi jest to aż takie potrzebne. No zobaczymy, no. Nie wiem naprawdę, nie wiem. Nie wiem, czy nie dam po prostu szybkiej symulacji tego meczu i co się wydarzy, to się po prostu wydarzy. Jaki jest los, taki będzie los. Tak naprawdę, więc może właśnie to zrobimy. No po prostu szybka symulacja, co się wydarzy, to się wydarzy. I wygrywam trzy zero. Bruno z y, dubletem, Rashford z jedną bramką, więc mamy awans do Ligi Europy. Możemy niby drugi rok z rzędu wygrać, ale czy ja jestem szczęśliwy z tego aspektu? No w ogóle, bo nie tam, nie tam powinniśmy być, nie tam powinniśmy być. Kontrakty się kończą, nagrody z turnieju, no dość dużo tutaj się dzieje, więc musimy tutaj zobaczyć na to sobie wszystko. Sześciu zawodnikom kończą się kontrakty, zobaczymy, z kim możemy przedłużyć. A więc tak, Lindelof, no przedłużyłbym, przedłużyłbym i zgodzi się Lindelof, no i pięknie. Malacia też bym przedłużył. Super. Van de Beek też bym przedłużył. On się nie chce aż tak zgodzić, ale spróbujemy z nim porozmawiać. Jako tam zawodnik, który tam jakby jest, no z tyłu, można powiedzieć, jakby na tyłach kadry, ale zawsze dobrze mieć takiego gracza, w razie czego jeśli się, nie wiem, posypią kontuzję. A jak już go mamy, to po co go tak łatwo oddać, w sumie można powiedzieć. Jeśli tylko będzie chciał jakoś, możemy nawet zejść mu, zejdziemy troszeczkę w dół też z jego pensją. No dobra, możemy się zgodzić na to, możemy się zgodzić na to, bo dla nas to nie jest żadna, żaden problem, te bonusy tam, które sobie zażyczył. Oczywiście musimy przedłużyć kontrakt z naszym kapitanem, Bruno Fernandesem. Casemiro też myślę, że możemy przedłużyć, jeśli się zgodzi. Na Farmana niedawno podpisywaliśmy, więc nie mogę właśnie tak tego zrobić, więc to mamy z głowy. Kolejny mecz, co teraz przed nami? West Ham przed nami. Nie widzę tutaj ani jednego meczu naprawdę ciekawego dla mnie jak na razie, żeby zagrać, ani nawet symulować tak bardzo, więc to będzie pewnie po prostu kolejny mecz, który sobie da nam pokaże najlepsze akcje tak naprawdę. I tak, tak będzie, tak będzie w tym meczu.
No i możemy zacząć kolejny mecz London Stadium. Czy my czasem rok temu nie za... nie przypieczętowaliśmy czasem chyba, chyba przypieczętowaliśmy mistrzostwo na London Stadium. Tak mi się wydaje przynajmniej. Więc mamy dobre wspomnienia, jeśli tak było na London Stadium. Benrahma. Już zapomniałem szczerze o takim, o, że Benrahma dalej jest w West Hamie, bo chyba jest dalej. Jakoś Brentford naprawdę był widowiskowy. W West Hamie też był naprawdę miał dobre czasy, ale teraz już po prostu, no nie wiem, nie wiem, jakoś mniej używany, po prostu jakoś no naprawdę mało o nim słyszę. Kontra West Hamu. Nikt mu nie zabierze tej piłki. No i gol. Źle się zachowaliśmy w tej defensywie. Dwóch zawodników, większych znaczy. Po prostu jedyne co wystarczyło zrobić, to go mocniej odepchnąć naprawdę. I tyle. Ja nie wiem, czy mogę jakby to zrobić, jakby tak po prostu, żeby z barku go szturchnąć mocniej i byłoby. Linder nie ma znaczy tutaj bramki, jeszcze Martinez, ale to nie ma gola. Nie, tak, tak mam wrażenie naprawdę, że wystarczyło go... W ostatnim meczu chyba Fulhamu i Liverpool był taka właśnie, była taka właśnie akcja, gdzie to Van Dijk, jednego z graczy Fulhamu, tak po prostu odepchnął, jakby mocniej szturchnął i to wystarczyło, żeby go jakby, żeby go właśnie przepchnąć i zabrać mu piłkę, zabrać mu, znaczy, może nie zabrać piłkę, tam ogólnie sobie, jakby no można powiedzieć, odrzucić go. Długie środkowanie tutaj. Na Wiktora chyba będzie, choć Wiktor, co tutaj za dużo zrobi Wiktor? Może właśnie do Rashforda potencjalnie. Jude Bellingham to jest strzał po ziemi. No i to jest koniec. Pierwsza porażka, więc jednak uda w, mo, nie udało się, nie wiem co <laughs> chciałem powiedzieć. Wydarzyło się to, wydarzyło się. No niestety, jest porażka. Czułem, że nie czułem szczerze, wiadomo, że nie czułem, że z West Hamem to się wydarzy, ale czułem, że to się nie wydarzy, no bo jednak przecież jeszcze tyle mieliśmy meczów z tymi drużynami dobrymi. Może to może, może właśnie to potencjalnie dobrze w sumie, z drugiej strony, jak tak sobie myślę. Bo właśnie teraz na przykład będę szybciej myślę, że ten sezon przejdzie. Jak już dosłownie w Premier League jedyne co mi zostało, to tylko wygrać. Nieważne już właśnie, czy będziemy mieli porażki, czy nie. Myślę, że ten mecz sobie zagrałem w ćwierćfinale, bo no bo Puchar F A Cup jeszcze, jeszcze, a nie, to jest Puchar Carabao Cup. No ale ogólnie puchary to jest coś, co bym myślę, że chciał wygrać w tym roku. Więc to bym myślę, że zrobił, dlatego zagrałem sobie to spotkanie. I możemy zaczynać. Plan jest prosty, żeby wyjść jak najszybciej na prowadzenie i potencjalnie nawet przedwcześnie skończyć ten mecz. Czy tak będzie, to zobaczymy. Czy, a może jednak Nottingham się bardziej postawi. Znając tę grę, nie zdziwiłbym się, gdyby Nottingham się ostro postawił. Antony strzela, gola nie ma. I rożnego też niestety nie będzie.
Bruno. Tylko właśnie... Nie wiem, co zrobiliśmy, ale dobra. Ale te podania są takie jakby, no nie wiem. Trzeba się troszkę przyłożyć do nich, nawet z pierwszej piłki, no jednak trzeba się przyłożyć troszkę. To w takim stylu właśnie wiadomo było, że ta piłka nie będzie celna. Jak ja nie lubię takich sytuacji, właśnie jak tak się przepychamy, można tak powiedzieć, niby jest szansa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale coś za często to, to rywal wygra taki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Teraz jest rożny. Jeszcze mam piłkę, jeszcze strzelają, ale gola nie ma ostatecznie. Co się... No, naprawdę, tyle, tak długo przytrzymałem ten trójkąt, a on podaje mi tutaj prosto pod nogi gracza Nottinghamu. No i super, no i super. Mamy przez to straconą bramkę, przez tą głupią rzecz, bo nawet jeśli tam nikogo nie było w pobliżu, to ja przytrzymałem ten trójkąt na tyle mocno, żeby ta piłka, nieważne co się z nią wydarzy, żeby poszła daleko, a nie przy... Zaraz tutaj zawodnik, nie do właśnie do gracza Nottingham. No to jest naprawdę taka głupota, nie wiem. Nie wiem, naprawdę, niektóre są, niektóre są mecze takie po prostu, które tak denerwują, w których nie da się nic zrobić, bo tylko coś się złego wydarzy. Czemu Casemiro musi być w takim miejscu? Czemu nie może być tutaj Jude, nie może tutaj Bruno? To Casemiro akurat. Który wiemy, że technika nie jest jakaś niesamowita w jego wykonaniu. Poprzeczka. Oczywiście, że poprzeczka jeszcze koło bramki. No nie wiem, nie wiem, naprawdę. Niby tylko dwadzieścia me-, dwadzieścia minut za nami, ale ja naprawdę mam złe przeczucie co do tego meczu. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes uderzy, ale znowu gola nie ma. I jak nie lubię tych interwencji bramkarzy, którzy tak wytimingują sobie perfekcyjnie tą siłę tego, tej interwencji, żeby ta piłka nie wyszła na rożny. Jak ja tego naprawdę też nie lubię. Reguilon przy piłce teraz, pół godziny gry za nami. Antony nie zabierał piłkę. Strzał, dobry blok. Nie wiedziałem, co się tutaj właśnie może wydarzyć, ale będzie rożny dla nich. Może kontra jakaś z rożnego, byłoby miło. No nie, co tutaj mają gracze Nottingham przy, są przy piłce.
A jakby tak Teo, Teo oczywiście się wywrócił. No i to będzie gol niestety, bo jak ja też tych sytuacji tak nie lubię naprawdę, że gra mi nigdy praktycznie, może nie, no, no nie będę przesadzał, no ale bardzo często w takich sytuacjach po prostu mi dają zawsze tych graczy, których nie chcę sterować i zanim ja jakby kliknę tego gracza, który, którym chcę sterować, no to już wtedy jest, jakby można tak powiedzieć, za późno. Nie lubię naprawdę tych sytuacji, nie lubię tego, jak często jakby właśnie nie mam tego gracza, którym po prostu chcę sterować w danej sytuacji. To jest żółta kartka, mam nadzieję. Faul na pewno, żółtej kartki oczywiście nie będzie. Przydałaby się bramka. Tak ładnie Jude wyszedł tej piłki. Nie miał nikogo jakby przy sobie w powietrzu. A nie dał rady tak wycelować niżej troszeczkę. No też, ja mówiłem naprawdę, jak było jeden zero, że mam złe przeczucia, bo wy, da się wyczuć w tej grze, kiedy czasami są mecze, w których po prostu mam wrażenie jakby właśnie nie, jak na przykład z Romą było, też dało się to wyczuć, po prostu po tym jaki ten dziwny był przebieg tego meczu. Varane, no dalej gola nie ma, jeszcze tutaj prosto pod nogi gracza Nottingham. Piłka dla nas, nie? Faul. Troszeczkę sobie poczekał sędzia i sobie pomyślał, dobra, jednak gwiznę ten faul. Pomimo, że nie wiedział pewnie, czy gwiznąć, czy nie, bo jakby wiedział od początku, to by szybsza ta decyzja była. I <laughs> co za interwencja golkipera, naprawdę. No nie no, tak, taki właśnie mecz niestety, o którym mówiłem. Wiktor, jeszcze Varane, nikt. Casemiro oczywiście, bo kto jak nie Casemiro ma okazję taką, ale dobra, Casemiro to strzela, no i dobra. Może jeszcze się tutaj w miarę tej drugiej połowy to wszystko odwróci, te losy tego spotkania. Choć jest ciężko, prawda? Jest ciężko. No ale nie skreślajmy tego jeszcze meczu za wcześnie, poddajmy się jeszcze. Zobacz, tutaj na przykład sytuacja, w której nie mogłem się aby dostać do mojego na przykład zawodnika, którego po prostu chcę sterować w tej, w tej sytuacji. Też ta piłka tutaj nie przechodzi. Znaczy przechodzi właśnie, nie wiem jakim cudem nikt nie zatrzymał tego. Super, Hakimi, dobra robota, tylko teraz tak. Troszeczkę ktoś bardziej jakby się pokazał, byłoby miło. Marcus Rashford. Marcus, dawaj. Marcus Osimhen aż wleciał, no ale nie ma bramki. Oczywiście, że nie ma bramki. Antony uderzy jeszcze z daleka, dobry strzał. Bramkarz broni na tyle dobrze, żeby piłka nie wyszła na rożnym.
Rashford. Osimhen. Jude. No tutaj właśnie będzie problem z tym zawodnikiem, ale jeszcze dobra, piłka tutaj dla Wiktora. Cofajmy do tyłu właśnie może, dobra. Antony. Jeszcze Bruno, cokolwiek, będzie rożny, a nie będzie rożnego, bo był spalony. Ale szkoda, naprawdę, taki dość prosty błąd, no ale nic. Oj, ten wślizg mógł się źle skończyć bardzo. No nie to, no przecież ja... Kiedy ja kliknąłem na to kółko, ja tutaj klikałem to kółko, żeby walczyć o piłkę, no przecież gra powinna jakoś myśleć, jakby można tak powiedzieć, jakoś się domyślić, że przecież no, kto by w normalnym takim miejscu strzelał, no przecież po co miał strzelać niby? No, i też klikam tym Wiktorem X, ale zanim on zrobił tego X, to właśnie prędzej mu zabiorą oczywiście piłkę. Tak naprawdę, to jest właśnie ten styl, nie styl, a typ meczu, który po prostu frustruje i to mega frustruje, bo jakby zawodnicy się czasami, mam wrażenie, jakby nie słuchali po prostu, naprawdę. Albo nie zachowywali, jak powinni się zachować. Spalony, oczywiście, że spalony. Oczywiście, że o te pół sekundy, albo mniej nawet, za późno musiało to podanie być. Pomimo, że klikałem to szybko.
Would the owner of the red car obstructing the main entrance please remove the car as soon as possible? Thank you.
Aj, ta piłka tutaj przychodzi do tego gracza, ale wycofuję do tyłu. Wow, jak oni to... No nie wierzę naprawdę, jak oni to zrobili. Normalnie jak z dziećmi jakimiś się tutaj... Normalnie przeszli, jakby to byli, jakby to byli zawodnicy właśnie jacyś juniorzy, na przykład, naprawdę, no. No, niesamowite, nikt, nikt, naprawdę nikt nic nie zrobił. No, klikam, próbuję cokolwiek, ale nikt nic nie zrobił tutaj, no. Okropne. Po prostu właśnie to jest to. To jest to, o czym mówiłem. To jest to samo, co było z Romą. Jest naprawdę, od początku są, często właśnie jak jest taki mecz, który się nie da wygrać, to od początku to, od początku jakby to jest widać. No i tak właśnie też było, naprawdę, no. Nie wiem, nie wiem. To jest strasznie dziwne, ale właśnie te mecze da się wyczuć, gdy one będą takimi właśnie meczami, które może i da się wygrać, ale naprawdę trzeba grać na no, najwyższym dosłownie poziomie. Jakby, jakby naprawdę, wiadomo, że jest jeszcze poziom, poziom jakby ja gram na legendarny, jest jeszcze poziom ultimate, ale właśnie to jest jakby, mam wrażenie właśnie, że czasami tam takie mecze, jakby, jakby gra właśnie mi automatycznie przeskakiwała na ultimate poziom, naprawdę właśnie. I to jest taki jeden z tych meczów.
Są właśnie takie mecze, które po prostu, no... To jest typ meczu, który po prostu, przez który nie chce się grać w tą grę. Wiktor Zmien też właśnie takie na przykład, no po prostu przechodzi sobie, zamiast właśnie tą, zabrać tą piłkę, to sobie po prostu przechodzi tam. Rashford nabity, no i tak będziemy grali, nic nie osiągali w taki, taki sposób. Rashford, dobrze, gra nie strzeliła, bo klikałem tutaj kółko, żeby tą piłkę przejąć. Rashford. To samo też to samo, to samo co z Romą.
Goal for Manchester United, number ten, Marcus Rashford.
Oczywiście piłka wpada już do siatki wtedy, jak już to naprawdę nic nam dosłownie nie da. No i po meczu, po awansie, po meczu. Kolejny typ meczu, kolejny mecz, który po prostu był no nie do wygrania praktycznie naprawdę od samego początku. Wolę dużo bardziej wyrównany mecz, gdzie po prostu przegrywamy tam, nie wiem, jedną bramką niż taki mecz właśnie, który po prostu od początku się kompletnie sypie, bo jest po prostu z góry założone, że nie mogę tego wygrać meczu. Wolverhampton przed nami. To jest taki typ meczu, myślę, że który dam po prostu na szybką symulację, bo nie jest dla mnie w ogóle istotny, zwłaszcza jak już jesteśmy też z porażką, więc już naprawdę tym bardziej nie jest dla mnie istotny jakiś bardzo mecz. A to szybka symulacja może być. Mecz wygrywamy Balogun i Antony z bramkami, mamy zwycięstwo dwa do zera u siebie z Wolverhampton. Teraz Arsenal. No i to jest mecz właśnie, to już jest mecz, który by się pewnie przydało zagrać, dlatego ten mecz pewnie, no pewnie zagramy. Pomimo, że są troszeczkę za nami, mają dwadzieścia dziewięć tylko punktów, no to nie wiem, czy nie przydało się jednak tego meczu zagrać. Jednak z tymi Big Six zespołami chciałbym grać, ale resztę tych meczów pewnie dałem na szybką symulację. Myślę, że tak powinniśmy robić, więc pewnie tak będziemy robili. No a teraz będę kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!